Teraz jest 23 z kawałkiem, zaraz będzie północ, więc nie wiem, czy będzie widać na tym sprzęcie. No bo jest północ, tam taka wieża świecąca i tak dalej. Ale trzymamy kciuki, że coś będzie widać, ok? No dobrze, więc tutaj się ukrywam teraz przed kotem prezesa. Ciekawe, czy kot chociaż jest zdrowy i czy nic kotkowi nie dolega. Nie mówiąc o prezesie. No dobrze, więc przed państwem polskim już ponad 6 lat się przed państwem polskim ukrywam. To jest nagrywane dzisiaj w czasie rzeczywistym, więc pożyjemy, zobaczymy. Stara władza się trzyma. Nie chcę. Teraz już wsiadłem do PKS i przemieszczam się PKS-em. Jestem 3 metry nad ziemią, czy jakoś tak. Dlatego mam pewność, że kot prezesa Kaczyńskiego tutaj nie doskoczy te 3 metry wysokości, ani nie będzie biegł za tym autobusem, bo by się zmęczył kiciuś. Prezes jest podobno chory na kolana, czy jakoś tak, to też raczej mnie nie dogoni, więc mam tą pewność, że państwo polskie nie złapie jeszcze za starej władzy, a z tą nową to pogadamy jakoś, żeby nowa władza spowodowała, żeby państwo polskie się odczepiło ode mnie raz na zawsze, ok? To państwo polskie bez żadnych kwitów sprawnie się przyczepiło do mnie, dlatego zwracam uwagę na to, że nie podoba mi się, nigdy się nie podobało mi to i tak dalej, ok?
A więc doszło do tego, że 6 lat już się ponad ukrywam przed świniami pisowskimi i różnymi innymi bydlakami pisiorowatymi, które mogły pomagać i mogły doradzać państwu polskiemu, żeby państwo polskie właśnie takie akcje przeprowadzało bezprawne przeciwko mnie. Ok. Teraz pan kierowca ma przerwę wyrównawczą, żeby o czasie jechał, bo za wcześnie przyjedzie i będzie problem. Więc pan kierowca silnik wyłącza, żeby oszczędzał paliwo i tak dalej. To o to chodzi, że tym świniom pisowskim mogły pomagać jakieś naprawdę sukinkoty pisiorowato podobne, albo jakieś naprawdę świnie podłe i nikczemne dużego kalibru mogły podpowiadać tym świniom pisowskim, że no świnie pisowskie podjęły decyzję jako państwo polskie, aby mnie nękać uporczywie, aby mi zrobić krzywdę,
What? Right.
aby mnie stresować, aby mnie nękać uporczywie już ponad 6 lat i tak dalej, i tak dalej.
Yeah, I don't know Yeah.
Dlatego część z moich wiernych widzów może się domyślać, co ja na to wszystko, ok?
Don't work there anymore though.
Że mam inne zdanie i to wszystko musi być wyrównane, naprawione, zadośćuczynienie, odszkodowania i tak dalej.
As long as it's not negative.
A wszystkich winnych tej sytuacji już od dawna wnioskuję o karę śmierci bezzwłocznie,
He still works there. Yeah, part of I don't know, second hand.
ponieważ akurat wszyscy ci, którzy do tego doprowadzili, no świadomie to robili i wiedzieli, że to jest ustawka cyniczna, zaplanowana, świadoma.
Yeah. Yeah, yeah.
Dlatego też kara musi być surowa dla tych wszystkich świń pisiorowatych i tak dalej. Państwo polskie to jest organizacja przestępcza, doskonale zorganizowana, co jest bezsporne. Dziękuję. Do widzenia.